Witam, witam, subujcie, lajkujcie, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobaben tego typu. Chciałem tutaj złożyć wam sylwestrowe życzenia, żeby nowy rok był lepszy od starego, widzowie, łobaben tego typu. Wiadomo, że w tym roku nie ma takiego Sylwestra, jak wiecie, przez tą pandemię. No ale życzę wam w nowym roku zajebiście, żebyście do mnie podchodzili pozytywnie. To jest dla was, widzowie, życzenie sylwestrowe. Trzymajcie się, tylko nie upijcie się za dużo tego typu. Nie róbcie jakichś zamieszań tego typu. <laughs> Żarty żartami, coś z humorkiem jest tego typu, no widzowie. I miłego Sylwestra wam życzę, widzowie. Tego typu. Ben!